Siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za cztery tysiące subskrybentów. Siemanko, witam was na nowym kanale i tutaj będą prawdopodobnie gry.
Hej, siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku, a jak widzicie po samym tytule dzisiaj specjal na pięćset subów, także mega dziękuję wszystkim.
Hej, cześć, siemano, witam was w dzisiejszym odcinku, a jak widzicie po samym tytule dzisiaj pokażę wam, jak zagrać w kreatywne na customie. Czyli jest jeden K? Co ty gadasz, jest jeden K? Jest jeden K? jeden dziewięć dziewięć osiem. Jest! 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 Udało się. Udało się. Mamy to. PogChamp. Dziękuję. dwa tysiące, bo już tyle nas się tu zebrało.
Siemanko, witam was w odcinku. Pierwszy raz robię taki odcinek, także proszę tutaj napisać ładny komentarz, że snajper.
Ty! Gościu! Trzy koła subów jest! Co jest? Serduszka na czacie. Trzy koła subów, wariacie. Co jest grane? Dziękuję. No i co? Dziękuję za cztery koła. Mam nadzieję, że się sklejka podobała. Napisz swój nick w komentarzu, jeśli chcesz wygrać dwa tysiące fałdolcy z okazji czterech tysięcy subów na naszym kanale. Mega dziękuję, to jest wasza zasługa. Także co? Napisz w komentarzu swój nick. Ja mega ci dziękuję, stary i stara, czy kto tam siedzi za ekranem. I szczęśliwego nowego roku wam życzę. No i co? Pi- Napiszcie swój nick w komentarzu, tak aby po prostu wygrać te dwa tysiące symbolicznych fałdolcy. I pamiętajcie o wpisaniu kodu do sklepu, który też mega wspiera. I co? Dziękuję.